Cześć, jestem Julia, a to są czapki, które zrobiłam na Knitting Machine. Oczywiście nie wszystkie, jest ich dużo więcej. Te dałam jako przykład, ponieważ w tym filmiku chcę Wam pokazać zasadę ogólną, jak się takie podwójne czapki na Knitting Machine robi. Natomiast one mogą być przeróżne w zależności od tego, jakich materiałów użyjemy. Tutaj jest na przykład kilka włóczek połączonych razem. Ta czapka jest bardzo gruba, bardzo ciepła i ciężka. Tutaj lżejsza włóczka, robiona po prostu z wełny w 50 gramach 100 metrów. Ja bardzo polecam tę gramaturę na Knitting Machine, także na czapki. Zrobiona z dwóch motków, jeden motek jaśniejszy, jeden motek ciemniejszy i można zrobić czapkę wywijaną podwójną w dwóch kolorach. Dzisiaj będziemy robić taką czapkę, ona wyszła bardzo delikatna i dość cienka, natomiast super grzeje, mimo że te oczka są takie duże, nic nie wieje przez te prześwity. To jest to połączenie merynoska i alpaki i te kłaczki fajnie wypełniają przestrzenie między tymi dziurkami. Więc pokażę Wam, jak się ogólnie robi czapki na Knitting Machine, a włóczkę, którą wybierzecie do Waszego projektu, już zależy absolutnie od Was. Pamiętajmy, żeby przestawić maszynę w tryb robienia w tubie, czyli na literkę T. Od razu bierzemy włóczkę, która jest nam potrzebna. Nie stosujemy żadnej nitki pomocniczej. Zahaczam o ten ostatni dzióbek. Biały to jest ten ostatni. I następnie, trzymając nitkę w lewej ręce, prawą ręką kręcąc, omijam dzióbek i zahaczam o kolejny. Omijam i zahaczam o kolejny. Omijam, zahaczam, omijam, zahaczam, omijam, zahaczam. I tak wygląda nabieranie oczek na Knitting Machine, jeżeli chcemy dziergać w tubie. Dojechałam do ostatniego ząbka, dlatego teraz będę chciała umiejscowić nitkę tutaj w tym podajniku w ten sposób i przewlec ją tutaj przez to oczko na dole, pierwsze, ponieważ ono będzie trzymać nam naprężenie nici. Na liczniku rzędów mam już pierwszy rząd, to czy będzie 0, czy będzie pierwszy rząd, nie ma znaczenia ten jeden rząd. W każdym razie ta maszynka powinna liczyć w okrążeniach, natomiast zdarza jej się przeskoczyć czasami o dwa oczka, więc ten licznik nie jest do końca miarodajny, raczej orientacyjny. Wracając do maszyny, ja sobie ją tutaj trzymam trochę, żeby mi nie odjeżdżała. W każdym razie zaczynamy po prostu kręcić. I jak widzimy, haczyki zaczynają chwytać te niteczki. Pierwsze okrążenie jeszcze może być takie trochę szarpane, ale już w kolejnych okrążeniach będzie coraz łatwiej. To, co jest ważne, żeby ta nitka, którą tutaj mamy, była rozwinięta. Nie korzystamy z nitki bezpośrednio z motka, tylko szykujemy sobie trochę nitki, żeby ona leżała luźno i żeby swobodnie wchodziła nam w maszynę, ponieważ wyciąganie jej z motka daje dodatkowe tarcie, a tego nie chcemy.
Zrobiliśmy pierwsze okrążenie, licznik tam przeskoczył na jedynkę i po prostu tyle. Kręcimy, aż będziemy mieć około 135 okrążeń. Mam 135 okrążeń, więc odcinam sobie tutaj taki kawałek nitki. Biorę igłę, która jest taka duża i tępa. Nawlekam sobie tę nitkę, wyciągam ją z podajnika na dole, wyciągam ją z maszyny i za białym ząbkiem wkładam do środka. Teraz zaczynam kręcić i mam te kilka ząbków, które się schowały. Tu jest ten ostatni, od którego idzie nitka, więc zaczynam od następnego. Naciągam delikatnie dzianinę, żeby dobrze widzieć oczko i podciągam to oczko na nitkę i przewlekam. I tak robię z każdym oczkiem po kolei. Podciągam tę nitkę, podciągam to oczko i przewlekam nitkę. Podciągam i przewlekam. I tak ściągam wszystkie oczka z maszyny. Teraz znów muszę kawałek pojechać. Kręcę, kręcę, kręcę. I te kolejne ząbki, które mi spadły na dół, też mogę z nich już podebrać włóczkę. Później mogę już robić po kilka. Na tych pierwszych jest ciężko, ale później już nie ma problemu, żeby chwycić kilka ząbków. I tak nabieram wszystkie ząbki. Ostatnie oczko. Ściągamy je także, możemy zabrać maszynkę i zaczynamy od wyprostowania sobie tej dzianiny, tak żeby oczka się ładnie ułożyły. I teraz robimy jeden koniec czapki, chwytając po prostu tę nitkę, którą tu mamy i zaciągając. Zaciągam mocno tę nitkę, skrócę sobie ten ogonek, który tu mam i wymienię sobie igłę na taką, która ma ostry czubek. I teraz jeszcze raz jakby drugie okrążenie robię. Drugi raz nabieram te wszystkie oczka tą samą nitką. Nie wszystkie złapię, ale nie o to chodzi. Chodzi o wzmocnienie tego miejsca. Zostawiam tę nitkę w tym miejscu bez igły, idę na drugi koniec. Na drugim końcu także mamy taką luźną nitkę, zaciskamy ją i stanie się dokładnie to samo. I tutaj także skracam sobie nitkę i biorę igłę z ostrym końcem. Tak samo wzmacniam to miejsce.
I teraz staram się tę czapkę uformować tak, żeby była podwójna, czyli jeden koniec wpycham do środka. I w tym momencie tutaj się wbijam w sam środeczek i muszę wywrócić ją na lewą stronę, żeby wbić się tutaj też w sam środek tą igłą. Przeciągam tę nitkę. Teraz wiążę tutaj kilka supełków. Później schowam tę nitkę do środka, ale chcę już pokazać, jak wygląda czapka. Wywijam ją, można ją wyprać, żeby te oczka się ułożyły. Wywijam i czapka gotowa. Na moim kanale są też inne filmy dotyczące pracy na knitting machine, także odnośnie robienia na drutach oraz robienia na szydełku. Jeżeli spodobał Ci się ten film i chciałabyś więcej takich treści oglądać, to może rozważ subskrypcję mojego kanału, bo będą się pojawić także nowe filmy i inne tutoriale. Do zobaczenia w innych filmach. Na razie, pa pa!